Kronopol po raz kolejny otworzył swoje podwoje dla mieszkańców naszego województwa. Podczas Dni Otwartych dwudziestego września, zorganizowanych w ramach jubileuszu dwudziestolecia, Lubuszanie mogli przekonać się na własne oczy, jak funkcjonuje żarska spółka. Jedną z głównych atrakcji Dni Otwartych była możliwość przyjrzenia się pracy zakładu od środka. Uczestnicy zwiedzili między innymi hale produkcyjne i magazynowe, skład surowca czy instalacje służące do ochrony powietrza. Zwiedzający mogli poznać tajniki procesu produkcyjnego, od surowca po gotowy i zapakowany produkt. Dla miłośników nowoczesnych technologii również przygotowano coś specjalnego. W showroomie, czyli wyjątkowym pokoju multimedialnym, można było obejrzeć materiał wideo o Kronopolu czy zapoznać się z historią żarskiej spółki za pomocą interaktywnych urządzeń. Każdy zwiedzający znalazł coś dla siebie.
No bardzo dobrze, że autobusem, że z przewodnikiem. Fajnie opowiadała przewodniczka, co w ogóle gdzie się produkuje, jak się co odbywa. No. Bardzo, bardzo fajnie, no, podoba mi się ogólnie. No. Fajnie, miło tak coś zobaczyć, bo na co dzień się tego nie widzi. A jest, no jak się mówi, no, jedyna okazja, żeby coś przeżyć, coś zobaczyć.
Zakład robi duże wrażenie jako kompleks przemysłowy, zlokalizowany w jednym miejscu zespół wielu urządzeń technicznych, linie technologiczne. Trzeba przyznać, że to wszystko robi wrażenie. Co mi się najbardziej podobało? Myślę, że system produkcji, przycinania, pakowania i oklejania pakietów z panelami podłogowymi. To robi jakoś takie największe wrażenie i chyba, chyba to jest flagowa część linii produkcyjnej zakładu, tak myślę, tak mi się wydaje.
Na zewnątrz zakładu na zwiedzających również czekały atrakcje. Można było między innymi obejrzeć gotowy do akcji pożarniczej wóz strażacki, wziąć udział w konkursie wbijania pięciocalowych gwoździ, czy też wygrać przeróżne gadżety w loterii fantowej. Na dniach otwartych nie brakowało również praktycznych porad. Na zwiedzających czekał specjalny punkt, gdzie można było nauczyć się montażu podłóg z kolekcji Kronopol Aurum Flooring.
Tutaj nasi, że tak powiem, goście mogą zobaczyć pokaz układania paneli podłogowych oraz sami skorzystać z, z moich porad i, i, że tak powiem, sami spróbować tego montażu.
Dla mnie, dla laika, takiego jakim ja jestem, układanie paneli bez instrukcji bądź bez przeszkolenia to zajmie około pięciu do siedmiu minut. Przy przeczytaniu instrukcji, która jest obrazkowa i to bardzo pomaga, no to jest w granicach trzech do czterech minut i myślę, że powiedzmy z biegiem układania, no to to będzie Coraz szybciej wychodziło.
Natomiast na stoisku zwanym Car Show można było zapoznać się z aktualną ofertą firmy Kronopol, od paneli podłogowych po blaty kuchenne.
Wiele ludzi pytało o podłogi laminowane, wiele kobiet pytało się, z jakich produktów można wykonać kuchnię. Także była to okazja do tego, żeby zaprezentować nasze najnowsze podłogi laminowane.
Tutaj tak naprawdę można przejrzeć całą gamę produktów, jaką Kronopol oferuje. Generalnie chodziło mi o to, żeby zapoznać się z najnowszą gamą produktów, czyli linią Sensual, taką, która trafia do młodego człowieka, do, do odbiorców, którzy cenią sobie to, żeby produkt był jak najwyższej jakości.
Nie mogło zabraknąć również atrakcji dla najmłodszych. W strefie warsztatów ekologicznych dzieci uczyły się, jak korzystać z produktów, które na pierwszy rzut oka powinny wylądować w śmietniku.
To jest stoisko z warsztatami ekologicznymi. Używamy tutaj surowców wtórnych. I akurat tutaj robimy karmniki dla ptaków z butelek typu P E T. Tak naprawdę wszystko nadaje się doskonale, żeby zrobić karmnik, który będzie służył nam przez całą zimę, powieszony na drzewie na przykład.
Oprócz warsztatów ekologicznych dzieci z chęcią odwiedzały stoisko Lasów Państwowych. Tam czekały na nich do rozwiązania proste zadania i konkursy.
Mamy na swoim stoisku parę konkursów dotyczących wiedzy leśnej, dotyczących zwierząt, roślin. Są to pytania proste, skierowane raczej do dzieci, do młodzieży. Mamy także drobne upominki dla tych osób, które odpowiedzą na nasze pytania.
A to nie wszystko. Podsumowaniem Dni Otwartych był wielki mecz o złoto dwudziestolecia. W jednej z hal Kronopolu najpierw zmierzyły się zespoły Stelmetu Zielona Góra oraz Dream Teamu Krono. Drużyna gospodarzy specjalnie na tę okazję przygotowała wyjątkowy hymn.
My jesteśmy Dream Team Krono, wybacz, jeśli zginę żono, lecz do walki honor wzywa, wygrać lub kostucha siwa.
Drużyna wicemistrzów Polski, mimo że wygrała to spotkanie czterdzieści osiem do trzydziestu dziewięciu, to nie miała łatwej przeprawy. W zespole gospodarzy oprócz pracowników Kronopolu grali między innymi znani politycy, działacze czy sportowcy.
Patrząc przez pryzmat moich kontuzji całego sezonu i końcówki tego, to a jestem zadowolony, że się nie rozsypałem. Jestem posklejany, ale to oczywiście żartujemy sobie. Fajna impreza, kondycja, no ja jestem zawodnikiem, który wyczynowo uprawia sport, także dziwne, żeby jej nie było. E, także jest okej, jest okej, ale sam event się liczył, super atmosfera, super e, impreza, jak zwykle przez Kronopol na poziomie mistrzowskim zorganizowana.
Dla mnie osobiście to było jedno z marzeń tak naprawdę, bo jestem amatorem, ja nigdy profesjonalnie nie grałem i stanąć jeden na jeden z profesjonalistami to jest marzenie. To, to jeszcze w takim, w takim miejscu to po prostu już nic więcej nie można dodać.
Grę Dream Team Krono napędzali żużlowiec Piotr Protasiewicz oraz prezes żarskiej spółki Maciej Karnicki. To ich akcje dawały całemu zespołowi sygnał do ataku.
Kiedy byłem dzieckiem, to już wtedy Zastal świetnie funkcjonował. I od, od młodzika do końca juniora miałem przyjemność grać w Zastalu. To były cudowne lata i to była moja chyba jedna z piękniejszych przygód w życiu. Wtedy podziwiałem i pana Mariusza Kaczmarka, i pana Piotra Galanta, kiedy grali w pierwszym zespole. Zawsze pragnąłem grać tak jak oni, nie udało się, no ale chociaż dzisiaj mogłem z nimi zagrać razem w drużynie.
W drugim meczu zmierzyły się ekipy białych i zielonych, które stworzyli koszykarze Stelmetu oraz Chromika Żary. Po meczu pełnym efektownych akcji i celnych rzutów wygrali zieloni trzydzieści osiem do dwudziestu pięciu.
To było jedno z moich marzeń i chcę dalej rozwijać swoją karierę. I oby tak dalej jeszcze jak najwięcej takich gier było.
Wielki mecz dwudziestolecia oglądało około ośmiuset widzów z całego województwa. Oprócz czysto sportowych emocji nie zabrakło również pokazu koszykarskich trików czy występów artystycznych. Dziękujemy za wspólną zabawę.